Dzień dobry, witamy serdecznie. Dziś jesteśmy ja i Kirunia. Dziś jest po, e, szarobury, pochmurny, ponury dzień. Pada deszcz od samego rana. Dosyć późno wstałyśmy i Kirunia była bardzo z rana marudna. Nie chciała zjeść śniadania, a ja miałam ochotę dzisiaj pójść do y, sklepów i poszukać tych elementów odzieży, które Kirunia potrzebuje. Jak pamiętacie, wspominałam ostatnio też chyba, że mam listę, że potrzebuję kilka elementów odzieży na jesień, zimę. Mniej więcej na tej liście też były buciki i są dalej buciki, ale podczas ostatnich porządków i przeglądania garderoby Ediego i e, ubranek Ediego z wieku e, właśnie Ki- Kiruni, w którym Kirunia jest teraz, natrafiłam na przepiękne butki skórzane. Pokażemy, Ed, Kiruś? <laughs> Tak, to są butki bardzo dobrej jakości, które kiedyś sprezentowała dla Ediego moja kole-, serdeczna koleżanka. E, rozmiarowo wydają się bardzo dobre, może są ciutkę, ciutkę, ciutkę za duże, także pozwolę jej, Kiruni, pochodzić troszkę w tych butkach <clears throat> dzisiaj w ciągu dnia i zobaczyć, czy ym, się sprawdzą. Bardzo by było fajnie. Planu na dzisiejszy dzień nie mam żadnego, będzie nuda. E, taki domowy dzień, no zobaczymy. Zawsze jak nagrywam jakiś e, filmik, to wtedy mam zawsze du- więcej, dużo motywacji, żeby coś em, produktywnego zrobić. Także możliwe, że dzisiaj też zabierzemy się za jakieś elementy e, w domu, pomieszczenia, żeby coś posprzątać. Mam też listę do zrobienia, muszę zrobić zakupy online spożywcze. Podobają Ci się budki? Budki nie są do jedzenia! Budki nie są do jedzenia! Także zapraszamy! Kirunia już zasnęła, a ja zazwyczaj podczas Kiruni drzemki staram się odpocząć i zrelaksować i taką formą relaksu jest dla mnie na przykład czytanie książek i pomyślałam, że podzielę się z Wami dwiema pozycjami książkowymi, które w tym momencie czytam. Pierwsza pozycja to jest Toksyczny wstyd. Jak uzdrowić wstyd, który cię zniewala, pana John Bradshaw. Jest to książka w języku polskim, ta druga zresztą też. I co tu dużo mówić? E, może przeczytam Wam kawałeczek e, opisu z tyłu, ale ona jest dokładnie e, o tym, o czym mówi tytuł. Jak uzdrowić wstyd, który cię zniewala. Wstyd sam w sobie nie jest niczym złym. Wstyd to normalne ludzkie uczucie. Co więcej, by zostać w pełni człowiekiem, wręcz należy odczuwać wstyd. Wstyd określa nasze granice. Dzięki wstydowi nie przekraczamy granic własnego człowieczeństwa. Toksyczny wstyd jest udręką, zmusza więc człowieka do ukrywania go. W ten sposób rodzi się fałszywe ja. E, bardzo fajna pozycja, naprawdę otwiera oczy na wiele spraw. Książka ta mówi o wielu twarzach wstydu, na przykład poczuciu skrępowania czy nieśmiałości jako objaw wstydu, Też zahacza o źródła toksycznego wstydu, czyli mówi też na przykład o systemach rodzinnych, zahacza o rodziny dysfunkcyjne, jak wstyd kształtuje się w rodzinach dysfunkcyjnych. No jak w takich um, książkach też e, wspomina o e, naszym wewnętrznym dziecku e, i niezaspokojonych potrzebach na przykład e, dziecka jako źródło wstydu, e, ale też mówi, jak sobie z tym toksycznym wstydem e, poradzić w różnych etapach. Jest to bardzo ciekawa pozycja książkowa, nie tylko dla ludzi, którzy um, sami mają problem z toksycznym wstydem, ale także dla ludzi, którzy się interesują właśnie tematami spo- społecznymi, psychologicznymi, socjologicznymi. E, bardzo fajnie tutaj można e, sobie nakreślić i zrozumieć ten cały obraz. O co chodzi z tym wstydem. A drugą pozycją jest pozycja Spokojni rodzice, szczęśliwe dzieci, bliskość zamiast krzyku. Bardzo fajna książka, jeśli komuś zależy na zbudowaniu zdrowych, emocjonalnych relacji ze swoimi dziećmi. Tu są praktyczne porady, rozwiązania i wskazówki na przykładach, jak mówić do dzieci, jak na przykład do nich nie krzyczeć, co robić zamiast krzyku, dlaczego kary nie są dobrym rozwiązaniem. Bardzo, bardzo fajna też książka. No i normalnie bym sobie właśnie czytała, relaksowała się, ale zrobiłam sobie zieloną herbatkę i pomyślałam, że jeśli jesteśmy w temacie butów, to e, może posprzątam swoje e, obuwie. Także zapraszam Was na górę do dzieła. Światło nam dzisiaj nie sprzyja, ale pomyślałam, że mimo wszystko pokażę Wam, gdzie przetrzymujemy naszą odzież i obuwie. Jest to substytut szafy, ponieważ takiej standardowej szafy nie posiadamy. E, także tu za mną znajdują się takie ala drzwi. I tu jest taki zakamarek, który nazywamy szafą. Wieszaki na nasze ubrania. Tu jest, tu przetrzymuję swoje swetry zimowe. E, myślę, że będę musiała je przejrzeć jeszcze dokładniej, ale za swetrami widać pudełka z obuwiem. Także na początek myślę, że wyjmę te obuwie <clears throat> z tej ala szafy i będę po prostu e, przeglądać po parze i decydować, co z nimi można zrobić.
Przegląd bardzo udany, jak widzieliście, jest dużo butów na obcasie. Z lat, kiedy jeszcze nie mieliśmy dzieci z George'em. Trochę, trochę jest mi żal tych butów, bo te na przykład są prześliczne, mają taki fajny kolor, ale zawsze były bardzo ciasne i bardzo niewygodne, także czas najwyższy się z nimi pożegnać. Już chyba Wam wspominałam też kilkakrotnie, że ja robię sobie listę życzeń. Jeśli myślę, wydaje mi się, że coś chcę kupić, coś potrzebuję, to robię sobie to, wpisuję to na listę i potem właśnie robię takie ala porządki. Te też są bardzo ładne. Tych, wierzcie, nie miałam ani razu na nodze, chociaż wydają się nawet takie wygodne i stabilne, ale myślę, że też czas się z nimi rozstać. Także ja sobie robię listę i potem według listy idę na zakupy. Raczej staram się robić przemyślane zakupy, nie podlegać impulsom. I właśnie takie porządki pozwalają mi na to, żeby zrobić miejsce na nowe. Żeby przyszło nowe, to może należy się starego pozbyć.
No te, te są tragiczne. Na tych pamiętam, jak kupiłam je do pracy i już ten obcas był tak niestabilny, że ledwo w nich przeszłam, cały dzień w pracy przeżyłam. Te też są fajne, one są z Clarksa i teoretycznie powinny być wygodne, ale są za ciasne i są bardzo twarde. One są z lakierowanej skóry i to jest taka twarda skóra, że nie dam rady w nich chodzić. No i te są śliczne z Ecco. Kupiłam je chyba zaraz po ciąży z Eddiem, jak się Eddie urodził. I też są niestety za małe. Albo stopa mi się powiększyła po dzieciach, nie wiem co się stało. I buty, które były dobre, są nagle po dwóch latach, po czterech latach za małe. E, Także teraz wiem, że potrzebuję obuwia bardziej na co dzień, żeby biegać z dzieciakami po placu zabaw. Do pracy wracam w styczniu, ale będę miała tylko dwa dni pracujące z biura, jeden dzień z domu. W pracy też będzie, jest obowią- obowiązuje styl taki casual, bardziej taki codzienny, także nie trzeba nosić obcasów, chyba że się ma jakiś meeting. Ja na wszystkie swoje meetingi uczęszczam online, także no jestem zadowolona, jestem zadowolona, chociaż tych mi bardzo szkoda. Może oddam koleżance. My tu gadu gadu, a tu Kirunia się przebudziła. Przebudziła się misiunia, mama ma zieloną herbatkę. Jak ci się spało? Ediś, e, Kiruś, jak ci się spało? Efekt końcowy bardzo zadowalający, jak widać tylko jeden rządek e, pudełek z butami. E, został, wszystko inne idzie do oddania albo do sprzedania. E, pogoda się przejaśnia, Kirunia zjada zupkę, a ja postanowiłam, że przyrządzę ciasto bananowe z przepisu pani Mary Berry, które bardzo często e, robię. Tu składniki, które nam będą dzisiaj potrzebne, to jest sto gram masła, sto siedemdziesiąt gram cukru, dwa jaja, dwa banany, ym, proszek do pieczenia z mąką i proszek do pieczenia. Także zabieram się do przygotowania.
Ciasto wstawiłam do piekarnika na czterdzieści pięć minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Jak widzieliście, e, miałam w domu tylko jedno jajko, także będzie dzisiaj z jednym jajem, ale ja się bardzo rzadko trzymam przepisu, zawsze coś modyfikuję. E, zmniejszam ilość cukru, którą dodaję przeważnie o połowę. Dodaję też więcej bananów, em, także zobaczymy. Za każdym razem wychodzi inne, ale zawsze wychodzi zjadliwe, prawda? Ciasto już jest gotowe, wygląda bardzo ładnie, mam nadzieję, że też będzie dobrze smakowało. Em, <laughs> za niedługo będziemy wychodzić po Ediego, żeby go odebrać ze szkoły. E, przygotowałam mu zupkę w termosie. Eddie nie za bardzo przypada, jak mu przynoszę, e, przypada za zupką, jak mu przynoszę. Zawsze mówi, że nie chce zupki, także mam nadzieję, że zmotywuję go troszkę do jedzenia e, ciastem. E, chociaż jak nie będzie chciał jeść zupy, to może nie jeść, to nie ma też problemu. E, dla Ediego i dla Kieruni też przygotowałam trochę kiwi. Także zaraz będziemy wychodzić po Ediego do szkoły. Hmm.
The dancing one.
Dobra.
Okay, let's get it to the dancing one.
No to mów, pokazuj, co mam robić.
I love you.
I love you.
Do, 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 do.
Czu, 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 czu.
Bacon or recipe. My drop one. I'm picking my cup and singing all along. Mama, follow me, Mom. Look at my mom. La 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 la. La
Cześć, Ediś. To powiedz cześć chociaż. A co robisz? Cześć, Ediś, co robisz? Już jest dosyć później, kilka godzin po odebraniu Ediego ze szkoły. Ediś obejrzał bajeczkę. Teraz rysuje tęczę kredeczkami. E, dosyć długo byliśmy dziś na podwórku. Edi z i Kirunia jeździli rowerami. Ja za to wyrywam chwasty w naszym mini ogródku przed domem. E, teraz już robimy obiadek.
I na obiad dzisiaj George i Eddie będą mieli taki pie, który zrobił George i zamroził. Także ja, moje zadanie polegało na tym, żeby to tylko wyjąć z zamrażarki. To jest z mięskiem. Do tego robią się ziemniaczki. Ja nie mam pomysłu, co ja na obiad zjem, bo ja jestem, nie, nie jem mięsa, jestem wegetarianką. Także chyba ziemniaki zjem z masłem. Nawet nie mają już kapusty kiszonej. Mm, myślę, że będę już kończyć vlog dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Jeśli coś się ciekawego wydarzy, to na pewno to jeszcze nagram, ale myślę, że po prostu będziemy już się relaksować razem. Pa, do zobaczenia! Eddie.